Witam Was w dzisiejszej aktualizacji na kanale CryptoClimb. Drodzy, klasycznie zaczynamy sobie od Bitcoina. W tym momencie Bitcoin sześćdziesiąt trzy tysiące siedemset dolarów w momencie nagrywania tego materiału. Widzimy, że od wczorajszego dnia jedyne, co udało nam się na Bitcoinie zrespektować, było to zebranie poziomu płynnościowego tutaj na timeframe jednogodzinowym. Mieliśmy reakcję od naszego imbalansu i widzimy, że w tym momencie wytworzyliśmy również w tym poziomie nowy poziom płynnościowy, który w tym momencie będzie naszym zaktualizowanym poziomem płynnościowym. Także widać, że w tym momencie poziom imbalance tutaj nie został jeszcze zrealizowany, jest tutaj jeszcze miejsce, natomiast pokazało nam się kolejne potwierdzenie, ponieważ jeżeli tutaj mamy aktualnie nową płynność, istnieje duża szansa, że zostaniemy tutaj a zretestowani, że dojdziemy do zebrania tej płynności i prawdopodobieństwo zwiększa się nam do tego, że dojdziemy do e, supply'u z poprzedniego materiału. Jeżeli go nie oglądaliście, w prawym górnym rogu lub na przypiętej wiadomości pod tym materiałem znajdziecie link do tego materiału, natomiast spójrzmy sobie na szerszej perspektywie. Spójrzmy sobie, co mówi nam między innymi Market Cipher B, ponieważ jest to dobry wskaźnik, który pozwala nam oscylować oraz szacować to, czego możemy się tutaj spodziewać. Spójrzmy sobie na większym timeframe czterogodzinowym. Widzimy, że w tym momencie tak naprawdę nie ma dominacji money flow. Jest to ta zielona oraz ta czerwona tutaj fala. Jest to tak zwany money flow, czyli czy kapitał napływa, czy kapitał wypływa z danego tutaj coina. W tym momencie widzimy, że nie ma jasnego znaku, mamy trochę zielonego, trochę czerwonego, natomiast spójrzcie sami, te fale zielone są tutaj dość płytkie, nie mamy tutaj takiej fali jak tutaj. Tego typu sytuacja pokazuje nam znaczny napływ kapitału. Dokładnie taką sytuację mamy tutaj, jest ona znacząco gruba, natomiast w tym momencie widzimy, że nasz kapitał tak naprawdę go nie ma i widzimy, że wchodzimy prawdopodobnie w weekend, ponieważ w tym momencie tak naprawdę Bitcoin nie pokazuje nam za dużo ruchów. Widzimy, w tym momencie mamy jedną świecę czerwoną, mamy spadek na sześćdziesiąt trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt cztery. Natomiast w tym momencie tak naprawdę kluczowe będzie, uwaga, przebicie tego poziomu. Jeżeli ten poziom zostanie przebity w dół, tutaj również mamy płynność. Jeżeli byśmy sobie zobaczyli jeszcze tutaj dokładnie na mniejszych timeframe'ach, widzimy, że tutaj mamy strasznie dużo szumu w tym oto obszarze. Także tutaj, jeżeli chodzi o znalezienie strefy demand w tym obszarze, może być moim zdaniem ciężko. Musielibyśmy zejść na mniejsze timeframe, jeżeli w ogóle by nam się to udało. I myślę, że tutaj mamy, uwaga, jeden potencjalny demand, który może być już a, zrealizowany, jeżeli się nie mylę. Natomiast widzę, że nie. Widzę, że nie jest on zrealizowany, także może być to dobry poziom, do którego możemy się tutaj dostać w perspektywie najbliższych kilku dni. Widzimy również tutaj mamy trochę poziomów płynnościowych z tego obszaru, czyli sześćdziesiąt jeden tysięcy siedemset sześćdziesiąt, także generalnie powiem Wam szczerze, że tak jak Wam pokazywałem, jesteśmy w lokalnie w trendzie spadkowym, tutaj bez zmian, tutaj mieliśmy lokalne przebicie, natomiast ten poziom został podtrzymany, generujemy cały czas lower low oraz higher oraz lower high. Także generalnie tu jesteśmy w trendzie spadkowym, więc wszystko na ten moment wskazuje nam do zejścia do niższych poziomów. Tak jak pokazywałem we wczorajszym materiale, poziomem ostatecznym do podtrzymania będzie pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt w tym oto przedziale.
Także w tym momencie ja tu nie widzę na ten moment jasnych sytuacji, jasnych sygnałów do wejścia. Mamy za mało potwierdzeń, ponieważ sam supply oraz sam poziom płynnościowy nie jest wystarczającym sygnałem do wejścia w pozycję na Bitcoinie, szczególnie w aktualnych e, okolicznościach, ponieważ mamy E T F-y, mamy bardzo duży napływ kapitału, jesteśmy po halvingu, mamy jeszcze zwiększony szok podażowy, także w tym momencie musimy szukać tak naprawdę tak zwanych A plus setup, czyli setupów, które są potwierdzone minimum trzema, czterema, pięcioma nawet rzeczami i te setupy zdarzają się relatywnie rzadko. To nie jest setup, który jesteście w stanie znaleźć powiedzmy co godzinę, może on być raz na kilka dni, raz na kilka tygodni, natomiast wtedy mamy potwierdzone wejścia przez kilka różnych indykacji. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, co to są za indykacje, dołączcie do kanału na Telegramie, ponieważ już niedługo będę pokazywał Wam dokładnie, jakich indykacji oraz jakich potwierdzeń ja się osobiście doszukuję na wykresie, jeżeli chodzi o trading kryptowalutowy. Także tak wygląda sytuacja na Bitcoinie. Tak jak mówię, dzisiaj mamy piątek, wchodzimy w weekend, więc zakładam, że możemy spodziewać się tutaj również przez weekend ruchu bocznego, prawda? Natomiast ostatnio widzimy, że w niedzielę mamy często ruch w górę lub w dół, natomiast jest to dość duży impuls. Także w niedzielę możemy obserwować dokładnie, co się będzie działo. I chciałbym Was zaprosić od razu serdecznie na niedzielnego live streama, w którym zrobimy sobie, będzie to popołudniowy live stream. Dokładne informacje ogłoszę na kanale na Telegramie, w tym oto miejscu. Jutro w sobotę jest event CryptoSphere, także jeżeli ktoś się wybiera, ja tam będę, możecie się odezwać do mnie na Instagramie lub na e, Telegramie, także możemy się również tam zobaczyć na miejscu, jeżeli ktoś się wybiera. Natomiast chciałbym Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, ponieważ ostatnio buszowałem po internecie w poszukiwaniu nowych opcji private sale, nowych ciekawych rzeczy i znalazłem coś bardzo, bardzo ciekawego. Znalazłem tutaj pewien projekt, nazywa się on Blast Up i dokładnie jeżeli ktoś siedzi w świecie airdropów, możecie być zorientowani, o co tutaj chodzi. Blast jest to jeden z topowych blockchainów. Spójrzcie sami, w tym momencie Blast jest na siódmym miejscu blockchainów na DeFi Llamie i uwaga, ma on miliard czterysta milionów dolarów T V L-u na blockchainie potwierdzonego. Możecie to sobie sprawdzić na DeFi Llamie. Także jest tutaj wszystko legit. Także ten projekt aktualnie robi sale'a. Mają oni w planie być swego rodzaju launchpadem na e, sieci Blast i oczywiście token holderzy tokenu B L P będą mogli brać udział w presale'ach różnych, które będą miały miejsce na tym oto launchpadzie. Widzimy, że aktualna cena jest zero zero sześć. Jeżeli ktoś tutaj był we wcześniejszych stage'ach, cena wynosiła nawet zero zero dwa, natomiast niedługo będzie listing na giełdach zdecentralizowanych oraz na giełdach scentralizowanych i są predykcje, że listing będzie na poziomie zero przecinek jeden. Także ja tutaj na pewno będę partycypował, będę brał udział. Wrzucę Wam później potwierdzenie na kanale na Telegramie. Widzimy, że możemy dokonać zakupu na sieci Blast, Ethereum, Binance Smart Chain, Polygon oraz za pośrednictwem karty, co odradzam. Natomiast mówię, B S C, U S D T albo Polygon U S D T można sobie spokojnie wziąć udział. Widzimy, że zebraliśmy, zebrali w tym momencie pięć milionów dolarów tokenów. Następny stage będzie miał cenę zero sześćdziesiąt pięć dolarów. Przejdźmy sobie szybko po stronie, co tutaj się dzieje. dwanaście tysięcy holderów tokenów B L P oraz aplikacja, która już jest tak naprawdę funkcjonująca. Spójrzcie, jak to będzie wyglądało. Mamy launchpad, do którego podpinamy nasz wallet i tu mamy projekty, które będą, e, miały miejsce oraz które będą brały udział w tym oto launchpadzie. Także widzimy, że produkt jest praktycznie gotowy. W tym momencie występuje presale tego oto tokenu. Token, tak jak powiedziałem, B L P. Kolejną rzeczą jest to, że wszyscy holderzy tokenów B L P będą tutaj mogli wziąć udział oczywiście w swego rodzaju, różnego rodzaju boosterach. Tutaj macie dokładnie rozpisane wszystko na, e, Blast App Docs. Wszystkie linki również Wam przypnę w opisie. W zależności od tego, jaki będziecie mieli tutaj tier, możecie otrzymać aż do dwunastu procent booster pointsów na wasz wallet, więc to jest dość interesujące. Będzie również staking, także stakując E T H w Wrapped Ethereum albo U S D B lub jakiekolwiek inne tokeny, które będą tutaj możliwe w tym stakingu, będziecie również mogli otrzymywać różnego rodzaju nagrody. Także powiem Wam szczerze, ja jestem tutaj mega ciekawie nastawiony do tego, na pewno tutaj wrzucę przysłowiową sportową stóweczkę, jak to u nas na Telegramie V I P ma miejsce, e, powiadać. Także tutaj są również Launchpad Tiers, czyli na podstawie różnych poziomów będziecie mogli, wiecie, klasyczny schemat działania Launchpadu, nie? Także tutaj może być to ciekawe z tego względu, że tak jak Wam pokazałem, jest volume bardzo duży i po prostu ten volume może przejść na tak zwane dAppsy w formie między innymi, e, Launchpadów, których w tym momencie na, w których w tym momencie na, e, sieci Blast jeszcze nie widziałem. Roadmapa, także przejdźcie sobie blast app kropka i o, wyślę Wam dokładnie link, wszystkie linki będą w opisie, także mówię, ja tutaj na pewno będę partycypował, potwierdzenie tego wrzucę oczywiście na mój kanał na Telegramie, więc to była jedna z ciekawszych rzeczy, którą udało mi się ostatnimi dniami znaleźć. I moi drodzy, tyle. Wchodzimy w weekend, będziemy, tak jak powiedziałem, w niedzielę robimy transmisję na żywo, także zapraszam Was wszystkich gorąco na live'a już w najbliższą niedzielę. I sobie wtedy na pewno zrobimy jakiś live trading, przeanalizujemy sobie sytuację, e, z szerszej, z szerszej perspektywy, zobaczymy, co się dzieje w rynku, zobaczymy nowe możliwości i tak naprawdę, e, będziemy się na pewno dobrze bawili, bo o to w tym wszystkim chodzi. Także dzięki jeszcze raz, widzimy się już jutro w kolejnej aktualizacji i w niedzielę na transmisji na żywo. Pozdrawiam i do zobaczenia.